W stawie kolanowym trochę inaczej to wygląda. W stawie kolanowym wystarczy zmienić trochę oś tego stawu kolanowego, zrobić osteotomię, chociaż to już nie leczenie zachowawcze oczywiście. I widzimy, że te zmiany zwyrodnieniowe dużo wolniej postępują. Czasami widzimy pacjentów, którzy mają łąkotki uszkodzone mocno i przez lata na nich chodzą i te zmiany zwyrodnieniowe też się tam gdzieś nie wykształcają. Ja cały czas twierdzę, że do wszystkiego trzeba mieć talent, w cudzysłowie oczywiście. Do takiego wykształcania się zmian zwyrodnieniowych też trzeba mieć predyspozycje, niestety te negatywne, więc część osób po prostu ma czynniki ryzyka, które wpłyną na to, że nawet mała rzecz, małe, mała akcja może spowodować tą kaskadę postępowania zmian zwyrodnieniowych. A u innych, na przykład u sportowców, widzimy te zmiany zwyrodnieniowe, ale nic się nie dzieje. Goście mają po czterdzieści pięć pięćdziesiąt pięć lat, całe życie grali w piłkę nożną, mieli tych urazów pełno, multum, robimy, nie wiem, rezonans magnetyczny, łąkotka uszkodzona, chrząstka gdzieś tam lekko uszkodzona, nawet mocno uszkodzona, ale zmian-, te zmiany zwyrodnieniowe nie dają im na przykład dolegliwości bólowych i nie postępują tak bardzo szybko.